Cześć Boże, z tej strony Oślica Balama i witam Was w kolejnym odcinku. I tak sobie pomyślałam, jest maj, więc no, maj Święta Maryi, muszę nagrać coś o Matce Bożej. I sobie tak myślę, że może objawienie fatimskie. I tutaj coś muszę Wam powiedzieć. Bo zawsze Biblia, Biblia. I tutaj takie mam plany, że będą też opowieści o świętych, yy, będą, yy, będę nagrywać różne baśnie, legendy, czasem też będę sama wymyślać. Zrobię taki mały odcineczek o jakimś uczonym. <laughs> Na przykład ktoś taki jak Einstein, Kopernik i inni tacy. Yy, co jeszcze? Yy, drugie to w siódmą niedzielę wielkanocną yy, prześlę filmik z w niebo wstąpieniem Jezusa. I ten filmik był nagrany już w roku dwa tysiące dziewiętnastym, ale to było tak gdzieś przed wakacjami, więc to się tak trochę zasypało i nie mogłam przesłać, ale w siódmą niedzielę wielkanocną już będzie. Będzie. Dobrze. To nie czekajmy, przechodźmy do odcinka. W Fatimie żyło sobie trójka pastuszków. Nazywali się Łucja, Hiacynta i Franciszek. Pewnego dnia zobaczyli jasne światło. To był właśnie anioł pokoju. Dzieci się trochę przeraziły, bo nie codziennie chyba się tak sobie się siedzi pod drzewem i nagle takie jasne światło, nie? Anioł powiedział: nie bójcie się, jestem aniołem pokoju. Ten anioł nauczył ich pewnej modlitwy. O Boże mój, wierzę w Ciebie, uwielbiam Ciebie, ufam Tobie, miłuję Ciebie. Proszę o przebaczenie dla tych, którzy Ciebie nie, którzy w Ciebie nie wierzą, nie uwielbiają, nie ufają i nie miłują Ciebie.
Anioł pokoju objawił się dzieciom trzy razy. Jednak dzieci były zbyt małe, żeby pamiętać daty dokładne, ale wiedziały, że to jest przygotowanie na spotkanie z Matką Bożą. Pewnego dnia właśnie objawiła im się Matka Boża. Dzieci były wystraszone. Łucja zapytała Matkę Bożą, kim pani jest i czego pani żąda? Franciszek jednak nie widział Matki Bożej. Matka Boża powiedziała do Łucji, żeby przychodzili tutaj codziennie i odmawiali różaniec codziennie. I każdego trzynastego dnia miesiąca będzie im się ukazywać. I Franciszek powiedział do Łucji, z kim rozmawiasz, Łucjo? Łucja mu odpowiedziała, z piękną panią z nieba. Ja też chcę ją zobaczyć, odpowiedział jej Franciszek. I Matka Boża powiedziała do Łucji, powiedz Franciszkowi, żeby odmówił różaniec, a wtedy mnie zobaczy. Siostra poleciła tak Franciszkowi i Franciszek zaczął odmawiać różaniec. Kiedy skończył, ujrzał piękną panią. Pani poje... Piękna pani, czyli Matka Boża, powiedziała tak do dzieci. Proszę, abyście odmawiali codziennie różaniec, abyście pokutowali i żebyście się modlili za dusze biednych grzeszników. Hiacynta, Łucja i Franciszek wrócili do domu. Z tej wielkiej radości tego objawienia opowiedzieli wszystko mamie, a potem księdzu. Czynili też tak, jak Matka Boża im powiedziała. Odmawiali codziennie różaniec, modlili się za dusze biednych grzeszników, a także czynili pokutę. Łucjo, co ty wygadujesz? Nie rozsyłaj takich kłamstw po wiosce. Zrobisz z nas pośmiewisko. Mamusiu, ale ja naprawdę widziałam tą piękną panią. Przestań, mogą cię aresztować, a nawet zabić za takie kłamstwa.
Łucjo, czy jesteś pewna, że widziałaś tą panią? Tak, proszę księdza. A kim była ta pani? Czego chciała? Nie wiem, proszę księdza. Nie powiedziała nam, kim była. A jak wyglądała ta pani, ta piękna pani? Świeciła niezwykłym blaskiem. Jej oczy były takie piękne. Jej twarz miała taki miły, taki, taki miły wyraz. Łucjo, według mnie to był tylko sen. Pewnie byłaś zmęczona pasaniem owiec i na pewno ci się musiało coś przyśnić. Nie, proszę księdza, ja naprawdę widziałam piękną panią. Podobno urodziny Marto ich dzieci widziały jakąś piękną panią z nieba. Dla mnie to tylko czysty wymysł, żeby zwrócić na siebie uwagę. Te śmierdzące, biedne pastuchy. A według mnie to jest czysta prawda. Wiesz, to bardzo uczciwa rodzina i ich dzieci codziennie odmawiają różaniec od pierwszego spotkania z panią. Robiły to też po obiedzie, zanim spotkały tą panią. Tą piękną panią. Ach, ty to wierzysz? Niemożliwe. Według mnie te dzieciaki po prostu chciały wszystkich zagonić za nimi. I tak się zaczęło. Może im rzucą grosza, że widziały jakąś piękną panią z nieba. Może jeszcze anioła by widziały, nie? Ewo, posłuchaj. Tak według mnie to naprawdę po, chyba prawda, no. To, to uczciwi ludzie, a ich dzieci są bardzo pobożne. Pamiętasz chyba przecież, jak pomaga, jak Łucja pomagała księdzu rozdać chleb biednym, a Franciszek pomógł mi i mojemu mężowi, który jest krawcem, w szyciu i gotowaniu. To bardzo pobożna rodzina. Nie, po, nie powinnaś mówić, że to tylko wymysł, iż I zwrócenie na siebie uwagi. Och, mi już tu nie mów, nie mów, kochaniutka. To tylko wymysł i koniec, kropka. Że dzieliły się z biednymi tym, co tylko mogły dać. Dziękuję Wam wszystkim, że dotarliście do końca tego odcinka. Yy, chciałabym, abyście dalej pomagali mi rozwijać ten kanał. I chcę jeszcze Wam coś powiedzieć, że ciąg dalszy tej historii nastąpi w październiku. To trochę miesięcy jest, tak szczerze. W październiku będę się starać jak najbardziej, żeby były te filmiki. Be... Dziękuję Wam za wszystkie miłe słowa, komentarze. Dziękuję tym, którzy wspierają mój kanał. Dziękuję operatorowi kamery, bo bez niego to naprawdę on zasług... mój operator kamery zasługuje na wiele, ponieważ on też odpowiada za błędy i sceny dobre. Pozdrawiam Was wszystkich. Pa, pa!